Dobra, teraz tak, Twitch. Jakiś tytuł trzeba wpisać, chwytliwy. Jak to się zmieniało, kurde, ja nie pamiętam teraz. Edit. Dobra. Ustawimy.
Weź.
A, sorry, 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 zajebałem się. Przepraszam najmocniej.
Dobra, mamy to. Lecimy w eter, panowie. Zobaczcie, a bo chuj. Ryb cim cim z pupy dym. Namioty? Tak.
Nie. Sorry, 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 kurwa, muszę uważać.
O, będzie kwit na ciebie do teczki.
Loka mam.
O Jezu, mam log. Idzie ktoś.
Loko hydr podchodzi.
Teraz.
Lok dostał.
Dobra, dawajcie loka.
Oberwałem.
Chyba Wiza mają. To też dostałem.
Ojejku.
Ja mam patrzywe lagi.
Sorka.
O, jestem.
1 na 1. Z Klerasem.
Ja pierdolę. Spierdalać.
To co to jest? Wiz, Kleras i Warlock.
Lok. Tak. Kleras raz i to chyba głowa? O Jezu.
Zakradam się.
Ja bandaż jeden. Nie.
Ja leżę.
Ale mnie cofa.
To jest pojebane, co nie odwalają. Trzech kaserów, kurwa mać.
Ja pierdolę.
Nie mam mać. Czy nie tiltem się wycofać. Na pełnej się wbijamy?
No, można spróbować.
Kurde, kaszankę gram. Się stresuję tym widzami wszystkimi. Setki oczu na ręce patrzy.
A.
Chyba mnie nie widzieli.
Szybko poszło.
Teraz ubity.
O jest.
Wy dzisiaj długo chcecie grać?
Ja kończę zaraz.
No, ja też nie będę szalał chyba.
Dobra.
Zdrowie nie te.
Nie. Kurde, głupio teraz jechać po te grzybki. Już trochę późno. No dobrze. Co to może być? Klatka? Jaka jeszcze jest mapa?
Tylko jedna mapa. To jest tylko jedna ta.
A, gówno.
O! A gówno.
Ten jaki mocny.
Tak.
Ten jaki mocny.
Ulnęli. O! Oni już tu są blisko u mnie! Dupochlas za mną może być.
Dawaj tego baraba, dawaj tego baraba, Krystian. Albo nie.
Ła! To mnie napierdala.
Diabeł.
A ten śmieciarz.
Diabeł nie żyje. Ja też nie żyję.
Kurwa, sorry.
Barabasz za mną!
Nice, 2 na 1.
Zabiłem.
Leczonko. Barab został. Komarka, komarka, nie, nie, zaraz cię. Strzelaj do chuja.
A! Dobrze.
Ale latający miecz. Tak to jest łucznik z kaczogrodu, a jak trzeba, to idzie. No, ale zabija. Jak to z tobą jest? Wszystko zabija, mnie też zabija.
Nie będą się chcieli wpierdalać.
A, to melasy.
Wpierdalać.
I to na ciebie będą chcieli się pierdolić.
Tak, już raz próbowali.
Jakieś trapy może?
Oktawaras dostał lok. Obiłem ich dość fajnie. Teraz. Para mnie goni.
A kurna.
Ten jest kurwa...
Bardzo mocno obity Wiz.
Śmieciepany. Fighter jest do strzała. Albo się wyjebie zaraz. Ile jest? Ile na ile?
2 na 1, 2 na 1.
2 na 1 na nas.
2 na 1.
Brawa.
Komarękiem go.
Dawaj, dawaj, gaz, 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 gaz! Nie?
Dobra, on mnie szuka. Dawaj go, dawaj go, dawaj go. A, dostał od mnie.
Dostał. Nie?
Nie, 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 nie.
O, dwa.
Uff.
On troszkę taki <laughs> pasuje do Barabasza.
No, temat znalazłem. Fajno, fajno. Krystian mnie nie zabił. Jeszcze fajniej. Ale mnie cofa. Lagi.
Nie otwieraj według mnie tak. Korytarze są dla nas spoko.
Okej. Aj, aj, aj.
Dostał? Dostał.
Ode mnie też dostał.
Zabiłem Barabasza.
Peter. Ja, Barabasz nie żyje.
Dobra.
Pyk! Ojejku.
Maciek. No bardziej pustego damage'a to ja nigdy w życiu nie widziałem, no.
<laughs>
<laughs>
Co jest z tobą, chłopaku?
No nie wiem, widzisz, zaraziłeś mnie.
Jaki pustak, ja pierdolę.
Ech. Kłeścik.
O.
Kłeścik, kłeścik.
Dawaj, dawaj, bo Krystian zaraz będzie chciał iść spać.
Idę, idę, idę.
Oj.
Coś mi się zbugowało i trzymają kuszę jak tatuaż. Ale mam...
Idą, obiegają nas, u ciebie będą, Maciek.
Diabeł, diabeł! To mogą być ci sami. To są ci sami. Kurwa, aurą mnie podpalił jakimś jebany.
Może on ciągnie z syfu? Barabasz, Krystian, u ciebie Barabasz?
My też ciągniemy teraz.
Ale mają sporo mobów na sobie.
My też. Kurwa, lagujce, nie? Jak tam Adaś? Tu mam hunta u siebie.
Ja wbijam, wbijam, wbijam.
Mają tu mieli. Nie widzieli mnie. Wow!
Zabiłem.
Też zabiłem.
Dobra, co? A, demon!
O, dostał, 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 mocno dostał. Dojeżdżaj go. Bardzo mocno dostał. Nie przeagruj.
O!
Te w sumie piłeczki są spoko nawet.
Tak.
One nie znikają w ogóle? On diabła może mieć już. Oj. O, nice. Uff.
Co ten Mojżesz?
Ale tego hunta, <laughs> kurde, jeszcze zachodziłem i widziałem, jak banie dostał.
Barabasz dostał. Hunter jest w przelocie i czeka.
Tu idą, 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 po twojej lewej, Adaś, idą.
Obchodzi nas Warlock. A, widzę ich. Dostał raz.
Pierdolam się. Coś zrobiłem.
Dobra.
O, sorry, zajebałem. Nice.
Piękna rzecz. Tu idą, tędy. Tutaj.
Dostał lock.
O jest, ale mi przysłonił. O! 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 Padłem.
Ojejku, się nadziałem na niego.
Jak zjebałem, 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 zjebałem.
Dobra, spokojnie, 2-1. Ten diabeł niebezpieczny jest. Ja myślę, że jakieś trapiki można by postawić.
Dzięki, on dużo życia ma, nie? W tej formie.
Tak.
Ma dużo życia, no.
Około 200 może mieć.
Wolny.
Ale nie strzela nic, nie? Oni mają tylko jednego strzelca.
Trapuję. Nie, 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 nie. Oni są. Dostał ich strzelec. Kładę trapa tuż za rogiem, tutaj, przed sobą.
Chyba wyczuli mnie. A ja muszę streama zakończyć. Bo mnie laguje za.